Siemanko, z tej strony Bursztyn i wracamy z kolejnym wyzwaniem sezonowym, a na tapecie ponownie nasz niepozorny, ale groźny NissanPulsar, czyli hatchback z piekła rodem. Zdobyty oczywiście w mistrzostwach palec na Pulsarze. PulsarGTIR to samochód, który wygląda jak grzeczny chłopak z Politechniki, ale kiedy go odpalasz, nagle okazuje się, że ma tatuaże, gra metal i właśnie robi rondo bokiem. Produkowany tylko przez 3 lata, był homologacyjną bestią stworzoną do rajdów grupy A. Miał centralny dyferencjał z wiskozą, niezależne zawieszenie i charakter jak chili w sushi. W Japonii był ulubieńcem tunerów, montowano w nim klatki, boosty, a SR20D znosił ponad 400 koni mechanicznych po modyfikacjach. Dziś to białe kruki od demów, którego ceny rosną jak RPM w trybie sportowym. I dziś czas go sprawdzić w trudniejszym zadaniu. StrefaPomiarowa Cordillera, czyli szybka trasa z lekkim górskim twistem, ale zanim ruszymy, wrzucajcie ten tuning z rajdowym zawieszeniem i napędem na 4 łapy, żeby nie ślizgać się na zakrętach jak na patelni z teflonem i lecimy do strefy. Cel to 90 mil na godzinę, czyli około 145 km. To niby niedużo, ale zakręty w Cordillerze potrafią wybić z rytmu. Trasa startuje wśród gęstego lasu, lekko pnie się w górę i kończy się na otwartej, prostszej sekcji. Trzeba dobrze wejść w zakręt na początku, żeby mieć zapas mocy na finisz. I może nie robię tego w najpiękniejszym stylu, ale nie o to chodzi, ma być skutecznie. Prędkość przebita, strefa zaliczona, my zgarnęliśmy superlosowanie i 2 punkty do sezonówki. Kolejny raz Pulsar udowadnia, że niepozorne może zaskoczyć. Zostaw łapkę, suba i widzimy się w kolejnym wyzwaniu. Pozdro!